Nie? Wrzucam kotwicę już.
Tak, no.
Raczej nie trzeba bardziej podpływać, co podpłyniesz, to ci się nic nie stanie.
Lecę!
Przecież się kuźwa nie zesrasz.
No i mnie zaatakował śmieć, no.
Oj, ujebał cię w dupę. <laughs> Też już będę szedł pod wodę, tylko sobie jeszcze wezmę, zrobię dwa te ulepszenia. O, akurat, a ile mi trzeba do haka?
O kurde. I tu chata jest normalnie.
Czemu akurat Co ty mówisz?
I lama.
Ej, lamy można hodować tutaj. Ale, o, wyrzutnia sieci.
Zabycik.
No moglibyśmy zrobić, tylko ja muszę iść pod wodę po metal. Nie wiem, czy się opłaca teraz. Chyba osramy to tutaj na razie. Jak chcesz, to zabijaj, a na następny raz będziemy ogarniać te.
O mnie. Kurwa mi.
Statki.
Z dynki mi wydupcył. O!
Ale ja jestem głupi, ja pierdzielę. Zrobiłem sobie na hak? Zrobiłem.
Dobra, ile mam mięcha.
Gościu.
Dobra, tą głowę wyrzucam jego, bo to jest useless.
Stanu, że nie ten. Kurwa. No kurde, no.
Ty!
Co tam?
Handel.
Co?
No?
Co ty gadasz?
No chodź tu, albo zobacz sobie u mnie na ten.
Czekaj, czekaj. O, no tak zrobię. To czekaj, sobie odpalę. Faktycznie. I co? I jaką masz cenę na przykład?
Kostka śmieci.
W sensie siano zbierasz normalnie, czy co to?
No na przykład za 10 desek kostka śmieci, a to za wszystko jest ten.
A, kostki śmieci.
O, i moneta jakaś.
No nie tylko skąd te kostki śmieci pobierać w takim razie? Przez sprzedaż, tak?
Aha, i tylko, no. Nie, przez sprzedaż daje ci monety. I to jakieś operyby tu są do tego. Na tier dwójce można rudę metalu.
Tylko co, teraz odpłyniemy, to on tutaj będzie ten cały czas i co? I my go nie spotkamy już nigdy?
Nie no, pewnie spotkamy. Można jakieś mosty kupować, deska surfingowa.
Co ty gadasz? Nie, to takich rzeczy nie było, jak ja grałem.
Trading post kasetę. Hełm nurka, o kurde. No to trzeba monety i ten. No i...
Ziemniory tu są, to ja sobie wezmę te ziemniory.
Tylko skąd monety wziąć?
Nie wiem. Nie wiem, Dudek, i nie mam pojęcia, tak szczerze mówiąc.
No ja też. To wywalam.
Ale w takim razie trzeba teraz lutować te duże te wyspy.
Słuchaj, teraz masz łuk, to teraz jesteś w stanie, nie?
Kurde, tylko noc jest.
<clears throat> To proszę się kimnąć.
Ile się...
Ja to jeszcze jestem jak coś.
No, no, no.
Tak razem?
No co?
<laughs>
Kasę mam. Jak na moje to będzie ciężkie do znalezienia.
Wiesz co, mi się wydaje, że to jest po prostu waluta. I my to zdobędziemy tylko wtedy, jak będziemy po prostu sprzedawać te rzeczy. Tak myślę.
Tak, to co tylko na morzu jest? Polskie śmieci pływają na morzu? Kurde.
Nie, to odpady pływają na morzu, a kostki śmieci jeszcze nie zdarzyły, nie?
O ja PD! Dobra, z tego łuku się... <laughs> Więc tak, mam 30 strzał, nie?
Co? Ciężki temat?
Ale nie wiem, tyle pływamy i ani jednej nie mieliśmy jeszcze tej kostki. No co za szmata.
Kwiatek, super ten kwiat.
Zawiasy. Kurwa, ja już nie mogę się... O, wow. Już nie mogę się doczekać, aż jutro o 4:30 usłyszę budzik i znów będę napierdalał 12 godzin. No i kurwa. To kurwa było. O kurwa. Paszur. O, pierdolisz. Ty, może być problem.
Co tam?
Mam mało HP.
No i powiedz mi, kogo to jest problem? Ha, ha, ha.
Ptaka. Nie, podnieś. Czerwone porzeczki mam. O kurwa.
O, to nowość, to fajne. Czy nowość? W sensie, wiesz, dla nas, nie?
No nowe, nowe, bo nie... O kurwa, nie mam miejsca. O je, szmata. I jak HP przywrócić? Szybko, szybko, szybko.
No musisz najeść się i ten.
Ja do fulla?
Więc chyba, no nie no, tyle żebyś był ponad ten miał, nie? Ponad ten pasek.
Okej.
I samo ci się odrodzi zaraz. Później można jakieś maści robić generalnie, ale to na razie nie mamy takich rzeczy, nie?
No nie mogę.
Wyłożyłeś się?
No.
To iść do ciebie?
No musisz.
Poczekaj chwilę.
Stracę 2/3 zapasów.
To odłożę rzeczy. No wiem, to szkoda, no, no, no. Co jest? A, myślałem, że nie wyjdę z tobą.
Hotelu.
Ła, leż, idę spać też.
Uff.
No i zniszczył nam ciatę, paskudny gnój, no.
Dobra, ale za to mam... O kurde, 62 deski.
Pięknie. Powiększamy naszą tratwę.
Dobra, jest szybki. O kurwa, ale mamy teraz.
Chłopie, będziemy tutaj, chłopie, tańczyć. Przede wszystkim najważniejsze są co? Siatki. Będziemy mieć siatki, to będzie w kurwę dobrze.
Tak.
Drzewa zasadziłem. Będziesz nam gryzł? Będziesz nam gryzł, oczywiście, że tak.
Ty, mamy...
Co tam? To ja zrobiłem.
Gdzie ten?
Ja zrobiłem, no.
Ptaka. A byś mnie zobaczył, to byś... No, mogło tak być.
<clears throat> Ty co tam?
Ale nie ma sensu. To jest...
Badasz jeszcze coś tam, tak?
No ale to już chyba nie ma co, wiesz?
Dobra, to wracaj, płyniemy, bo ja i tak nie mam drewna na ten, na go.
Tyryry.
Jak nam ten pokazuje? Tam pokazuje.
Płyniemy. Ciągam kotwicę.
Płyniemy, podnoś kurwa kotwicę. Podnoś kotwicę i ogarniamy. I co, zbieramy drewno. No i dobra, niech się tu dzieje więcej już teraz.
Dobra, już nieźle wygląda ta tratwa.
Chłop, już jest tak zajebiście.
Tylko... Nie, musimy pójść chyba w farmę starej tych palm.
No, to prawda.
To dwa drzewa.
Tutaj w tym kierunku, jak rozbudujemy sobie tu, to będzie więcej miejsca i sobie zrobimy parę jeszcze tych miejsc, nie?
Trzy. Tak. No. Trzeba tak zrobić.
Na te.
Czemu to skręca?
Troszkę skręciłem, żeby nam nie obróciło farmy.
Kolego.
Znaczy tej, no. Tego typu pędz. W sumie troszkę by nam mogło obrócić, byśmy mieli do przodu.
Jezu, jaka wojna jest, stary, u mnie za oknem. Psy scekają. Amore mio, czeka już na nas Majorka.
To, że my dopiero teraz latarnię robimy, to jest jakiś, nie wiem, no ale dobra.
<laughs>
Ale tak ciemno, tylko się noc robi, to instant wiesz, że już musisz iść spać, bo kuźwa się ciemno robi w sekundę.
No tak. Dobra, wszystko. 14 desek zawsze, kurczę, coś.
Zawsze to jest coś. A takie arbuzy czy coś zbierasz, nie?
I tak, no zebrałem. Nie było dużo akurat, ale...
No ja myślę. Nie, nie, spoko, tylko czy zbierasz, po prostu się pytam. Jest gites.
Jak widzę, to zbieram, nie? Dobra, możemy płynąć w sumie.
To podnoś kotwica.
Lecimy kurwa tutaj.
A jak wybudować ten podłogę tutaj?
Co? Where?
No gdziekolwiek. Podpory? Trójkątne podpory?
Nie, jak chcesz na wodzie, to bierzesz sobie na początku, masz podpory, tak, te takie z bańką u dołu. To masz na wodę, a jak chcesz u góry, no to musisz kombinować tam z tym, z drewniana podłoga i tymi belkami niżej. Nie zrobisz tego byle jak w Minecraft.
Dobra, to czekaj, ja w sumie potrzebne nam deski teraz?
Do rozbudowy tak naprawdę i to wszystko jak na razie, a potem do tego, żeby palmy robić większą ilość, nie?
To dobra, tylko plastiku nie mamy.
No, zbieramy, panie majster.
Trzy tylko, trzy tylko.
Zbieramy i tyle. Ja czekaj, mam 4, to masz. To ci dorzucam jak coś do tego plastiku, a nie. Czy ty masz ten plastik ze sobą?
Da, rzuć byle gdzie. No ja mam. O, jeszcze tu jest.
To mi to. Aha, pić mi się chce, dobra.
Dobra, pyk.
Przepraszam pana bardzo.
No co?
Chciałem się kurwa przesunąć. Znaczy, czyli przejść.
Bere, bere, bere.
Chłop, jak sobie wyjdziesz tu na górę, to w chuj widać, nie? W chuj więcej niż z dołu.
No, no.
O kurwa, spadłem.
Dużo tu widać. Ej, a...
Fajnie, bo sobie dół zrobimy taki stricte roboczy, a tutaj u góry sobie jakoś ogarniemy, wiesz, jakieś te...
Tak, jakieś sofy, coś tego później.
Tak. Ale to z lepszego drewna, w sensie, bo masz tak.
La.
Dobra, let's go.
Czekaj, się najem. Napiję. Dobra. Go nie myślimy.
Tak, to prawda.
Wokół to nic.
W sensie, bo się opłacałoby wziąć i nożyce i wtedy łopatę.
No tak.
Wszystko się opłacałoby wziąć.
Szmata.
Dostał.
O kurczę. O!
Jak cię kurwa zabrał?
<laughs> Mnie wziął?
Wow! Pójdź mnie kurwa!
<laughs> O kur...
Dobra, esa. Ej, te metalowe strzały są OP. 4 strzały mu dałem, wlepiłem. Nie wiem ile razy tego ujebałeś, ale...
Dwa razy chyba.
Esa. O, tu jesteś, siemano.
Hej. Uwaga, kopę.
Kopaj, kopaj.
Ziemia gwóźdź. Ziemia kamień.
Ty kurwa, mam problem. Nie mam miejsca.
Ziemia kamień. Ziemia gwóźdź.
Ziemia, gwóźdź. Tylko ziemia, gwóźdź i kamień daje. Po co ci miejsce? Ja mam.
No to tak.
Nie mam miejsca.
A.
Dobra, nasiona wywalam.
Ja wywalam nasiona wszystkie, tylko nie palmy. Bo to się przyda. Ej, to masz, chodź tu. Patrz. Weź tak masz tak, ananasy masz?
Odpadki. Mam arbuzy.
No to dawaj arbuza, ja zestakuję. Te nasiona palmy też mi daj, czy wyjebałeś?
Wyjebałem.
Ananasa zostawimy, znaczy wyjebiemy tego. Dechy to każdy będzie miał kurwę.
Liny masz?
Nie, nie mam. Co tu jeszcze mam?
Okej.
Maść z pnącza to ja podniosłem. Nie wiem, liście...
Zróbmy liny po prostu ten.
Ej, właśnie, faktycznie. Bo one się i tak się przydadzą.
Masz mango nasiono?
Nie, wywaliłem. To wywalaj. I też...
A w sumie tak. Kamień.
Mówię, nasiono tylko zostawiaj palmy jak coś.
No, no. Arbuza, nasiona.
Mango sobie opierdolę, bo co, bo czemu nie?
Odpadki jeszcze tu są. I odpadki daję.
To odpadki ja mam, jak coś to mogę zastakować.
Dobra. Taki drop taki jest. To masz to i odpadki.
Takie wszystko i nic trochę. To kamienia kurwa nie chcę, bo ja nie mam kamienia, kamienia na chuj nam.
A szkło masz może?
Nie mam.
To noszę.
Mam grzyby jak coś i mam też zawias, więc jak coś to mogę zabrać też.
Dobra, tu musi być taki drop.
Mam nadzieję.
A <laughs> tam tak. Jeden metal.
Śruba.
<laughs> A śruba, jeden metal.
Metal kurwa.
No drzewo to skoszę.
Dobra, zbieram. Jest. No tak, odpadki, zawias, śruba, takie coś kurwa, nie?
No
Tego typu bęc. Ale drewno je, to się przyda akurat.
i wypadła, nie masz miejsca. Liść.
Mango. Czekaj, ja zaraz sobie pozbieram to wszystko.
To byś się zjebał na sam dół gamoniu.
Czemu ty mi kurwa zbierasz te pierdoły?
Nie ma tu fall damage'u, pozdro. To byś się zjebał w spodnie.
A no powiedziałeś.
Nieźle mu. Nagadałem mu, co? Zebrałeś skrzynkę stąd?
Troszkę mu na pewno porę poszły. No tak, no mówię, śrubę jakiś znalazłem.
Nie mam już żarcia.
Masz, chodź tu. Jedzenie chcesz, czy coś do picia?
No, cokolwiek.
To masz jedzenie.
Nie mogę patrzeć na czat, bo tu jest walka z ptaszorem. Tam si. Teraz masz bana, kolego.
Że jakieś mięso, łódka raczej wątpię, bo to chyba z mewy.
O!
A z tego chuj wie co będzie.
Dobra. Tak się kryje.
O, jest, leci. Dostał! Zabiłem! Jest!
Nice.
Chodź do niego! Come on. Idziemy go, kurwa, oskurować. I co? I spieprzamy na tratwę, nie?
Tak. Uj.
To raczej chyba już nic nie ma.
Dobra, sobie zmieniłem czat do prawej i teraz będę wszystko widział, Maxie, co piszesz.
Dobra, co tu mamy? Pióro, pióro, pióro. Surowe udko. Aha. Strzały odzyskałem.
Gdzie ty jesteś?
Ale nie do... No tutaj tak jak spadł, na dole. To idź do tratwy, bo już w sumie jak nie ma tutaj nic więcej, to idziemy do tratwy. Ale wiesz co zyskałem z niego lód? 4 udka i 12 piórek. To jest lód, który on daje.
No to taki lód, taki...
Żaden tak naprawdę, w sensie no, trzeba chwilę spędzić nad nim i możesz umrzeć przy nim, także takie kurwa średnie to.
No. To samo można z mewy. Noga. Co zrobisz? <laughs> Esa. Esa. Dobra.
Esa. Kurwa, na co ja to zużyłem?
Dobra, mamy tyle tych.
A wrzuciłem do tego, już się wystraszyłem, że nie mam.
Nie masz?
Ja bym skrzynię jeszcze zrobił jedną. Bo tu się już wiesz co robi, był ten.
No. O kurwa. Nie, deska pod trofea. No i zajebiście. To jest skóra.
Nie, o tu. Widziałeś pan? Panie Ferdku?
No i dwa akurat.
Nawet może 3 się zmieszczą, jak będzie dobrze, ale to innym razem. Dobra, lecimy, kończymy.
Dobra, zapisuj.
Dzięki za gierkę, dzięki za stream.
Dzięki za stream.
Pozdro, na razie. A, ten raid.